Co gry komputerowe mogą mieć wspólnego ze sztuką współczesną? W tym materiale opowiem Wam o przynajmniej czterech takich rzeczach. Najpierw będę mówić o malarstwie poligonowym, potem przejdę do omówienia podobieństw między environmental storytellingiem i metodami współczesnych instalacji artystycznych. Następnie będę mówić o podobieństwach technologicznych, czy też raczej tożsamości technologii wykorzystywanych w sztuce współczesnej i w grach komputerowych. A na koniec przyjrzymy się kilku teoriom sztuki, w świetle których te dwie przestrzenie praktyk kulturowych, gry i sztuka, mogą być sobie bliższe niż dalsze. Ja nazywam się Adam Nehring, na co dzień zajmuję się teorią sztuki i obiektami malarskimi. Od kilku lat jestem też edukatorem i doktorantem U K N w Krakowie. Być może najlepiej będzie zacząć od takiej oczywistej myśli, że osoby tworzące współczesną sztukę nie żyją na Księżycu i też grają w współcześnie wydawane tytuły. Ale też często wychowywały się na takich klasykach jak Gothic, Morrowind, G T A San Andreas, Simsy, Heroes trzy i tym podobne. I stylistyka tych gier budzi w nich nostalgię, kojarzy im się z określonym czasem, z określonym momentem historycznym, czy też przywodzi na myśl tą perspektywę umysłu dopiero co poznającego świat. I takie najbardziej ewidentne przejawy wpływu gier, stylistyki gier na dzisiejszą sztukę odnaleźć możemy w współczesnym malarstwie. Od kilku lat w tym polu widoczny staje się trend polegający na odwoływaniu się do stylistyki gier z przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Chodzi mi tu głównie o budowanie przestrzeni i wizerunków postaci przy pomocy kształtów imitujących cyfrowe poligony, ale także o tworzenie wrażenia, że namalowane farbą płaszczyzny są w rzeczywistości teksturami, które my moglibyśmy edytować, podmienić, przesunąć i tak dalej. Coś takiego zobaczyć możemy w malarstwie Christophera Zetterstranda, Saszy Jazowa, Gao Hanga, Marii Gitte, Juliusa Hoffmana, kolektywu Kościół Nihilistów tworzącego w ramach projektu Bezimienny, Rute Merk, Anne Tervona i bardzo wielu innych osób. I niektórym z tych postaw artystycznych zarzucić można takie bardzo powierzchowne i bezrefleksyjne wykorzystanie, zaadaptowanie tej stylistyki. To znaczy niektóre z tych twórczości, tak jak na przykład w przypadku Saszy Jazowa i Gao Hanga, to są po prostu przemalowane screeny z Simsów i tego typu rzeczy.
Natomiast dla mnie najciekawsze są przede wszystkim takie postawy artystyczne, które wykorzystują krytyczny potencjał tej stylistyki. I najlepszym przykładem twórczości, która wykorzystuje ten potencjał, jest malarstwo Adama Kozickiego. Wśród tematów, które Adam porusza w swoim malarstwie, odnaleźć możemy między innymi kryzys humanitarny na granicy polsko-białoruskiej, realia życia i pracy w posttransformacyjnej Polsce, zaburzenia zdrowia psychicznego wynikające z braku bezpieczeństwa socjalnego i kilka konkretnych, przykrych doświadczeń związanych z pobytem Adama na komisariacie policji. Zresztą nie tylko na komisariacie, ale przede wszystkim w pokoju dla osób zatrzymanych, a także w salach sądowych. Gdybym miał zaryzykować jakąś interpretację tego, jaką funkcję pełni ta stylistyka w kontekście podejmowanych przez Adama tematów, to wydaje mi się, że w jego przypadku ta stylistyka gliczy zdaje się być wyrazem lub metaforą poczucia, że nasza rzeczywistość społeczna pełna jest, w cudzysłowie, błędów systemowych. To znaczy te tematy, te sytuacje, które przedstawia Adam na swoich obrazach, nie powinny mieć miejsca, nie powinny się wydarzyć. Jeżeli spojrzymy sobie na te starsze prace Adama, inspirowane reportażami Katarzyny Dudy, takimi jak Kiedyś tu było życie, teraz jest tylko bieda, albo Korpo, i tymi tekstami inspirował się Adam przy tworzeniu obrazów pod tytułem Too Late for Late Capitalism, a także Wracali zmęczeni z dwunastogodzinnej zmiany i kończyli na drzewach, to w kontekście tych tematów ta poligonowa kanciastość postaci ludzkich zdaje się metaforycznie obrazować to, jak życie w takich okolicznościach wczesnej gospodarki wolnorynkowej w posttransformacyjnej Polsce wpływa, odbija się, odkształca na zdrowiu psychicznym i fizycznym klasy pracującej. Natomiast w kontekście ostatniego cyklu prac Adama, zatytułowanego Budzę się w miejscu, w którym żaden człowiek nie zdoła żyć, to jest ten cykl poświęcony kryzysowi humanitarnemu na granicy polsko-białoruskiej. To użycie tej stylistyki może być znaczące w kontekście specyfiki doświadczenia tego tematu za pośrednictwem środków masowego przekazu. To znaczy, ta stylistyka zdaje się służyć podkreśleniu wrażenia odrealnienia tego tematu, jego relatywizacji w przestrzeni medialnej. Czyli unaocznieniu tego, że w jej obrębie ta tragedia jest bardzo często sprowadzona do takiej przepychanki dyskursów i wyobrażeń. Mówiąc wprost, chodzi mi o to, że dla części polskiego społeczeństwa te osoby umierające na granicy są jak takie byty cyfrowe. Równie dobrze mogło ich w ogóle nie być. A cała ta sytuacja jest jakby wzięta w nawias jako element gry politycznej.
Wracając jednak do samej stylistyki, to przede wszystkim zdaje się ona pełnić funkcję ekspresywną, czy tam ekspresyjną. Służy takiemu bardziej dobitnemu wyrażeniu danych stanów emocjonalnych. I z tej stylistyki korzysta także w podobny sposób Julius Hoffman oraz Rute Merk. I tak mówiąc w dużym skrócie, twórczość Merk skupia się na tematach branży modowej, różnych strategii pism modowych na łapanie naszej uwagi i być może przede wszystkim na takiej niejasności tej relacji produkt-konsument. W mojej interpretacji ta twórczość jest o tym, kiedy produkty zaczynają mieć nas na własność. Obrazy Merk zdają się jakby wydobywać tą taką melancholię życia osób pracujących w tej branży, a z kolei postaci z jej obrazów bardzo często mają taką twarz, taką emocjonalność, która jakby tęskni za utraconą podmiotowością w tej sytuacji pracy. Natomiast kolejnym projektem, nad którym chciałem spędzić trochę więcej czasu, jest Bezimienny, czyli projekt stworzony przez osoby z Kościoła Nihilistów. Nazwa tego projektu e, pochodzi od, w cudzysłowie, imienia głównego bohatera gry Gothic. I te obrazy realizowane w ramach tego projektu wyglądają trochę jak screeny z Gothica, natomiast tak nie jest. E, osoby z Kościoła Nihilistów po prostu malują jakby przez asety z tej gry, z tego świata. W ogóle lore tego projektu można e, przedstawić w ten sposób, że główny bohater gry Gothic, bezimienny, zmaterializował się w Polsce w roku dwa tysiące dwudziestym, wtedy zaczął się ten projekt, zaczął uprawiać malarstwo i malował to, co wówczas działo się w Polsce. A dział się przede wszystkim strajk kobiet. Tylko ponieważ bezimienny wyrósł w ramach konkretnego świata cyfrowego i to jest mu najbliższy język, to próbując namalować te wydarzenia w taki nawet impresyjny sposób, nie może przekroczyć ograniczeń tego swojego języka, więc maluje te wydarzenia jakby poprzez pryzmat tych znanych sobie asetów i modeli ze swojego świata. Więc zamiast tłumu kobiet konfrontujących się z jakimś oddziałem policji, widzimy na przykład modele postaci kobiecych z Gothica, które biją się z paladynami. Warto jeszcze dodać, że ten projekt bezimienny swój debiut miał na wystawie pokonkursowej Biennale Malarstwa Bielska Jesień. I ten gest wysłania prac przez fikcyjnego autora na znany konkurs malarski był takim bardzo dobrym sposobem na ukonstytuowanie istnienia tej postaci w naszym świecie.
Coś, co jeszcze warto nadmienić w kontekście właśnie tego malarstwa poligonowego, to, że ta stylistyka glitchy eksploruje ten vibe oniryczności, który miały te gry z przełomu wczesnych lat dwutysięcznych, ale także które mają czasem e, współcześnie wydawane krapy. Są takie obrazy Juliusa Hoffmana, które wyglądają jak coś, co moglibyśmy zobaczyć właśnie w Zagrajmy w Krapa. I tak podsumowując to wszystko, przyszła mi do głowy jeszcze taka myśl, że być może z użyciem tej stylistyki we współczesnym malarstwie jest trochę jak z tym mechanizmem funkcjonującym w awangardowym surrealizmie. Nie chodzi tylko i wyłącznie o eskapizm, to znaczy o coś wynikającego tylko i wyłącznie ze strachu przed skonfrontowaniem się z rzeczywistością, ale o to, żeby dotrzeć do tej rzeczywistości od innej strony, wymijając te wszystkie blokady emocjonalne, fiksacje na jakichś rozpowszechnionych w danym momencie historycznym niefortunnie sformułowanych pojęciach i kategoriach. Zmęczenie rzeczywistością technologiczną i polityczną. W awangardowym surrealizmie chodziło o to, żeby skonfrontować się z rzeczywistością, zachodząc ją od tyłu. To znaczy, żeby wyminąć te aspekty, które są dla nas ciężkie do konfrontacji, do strawienia i o to, żeby jakby drogą naokoło wrócić do tej rzeczywistości, zobaczyć ją z innej perspektywy, zajść ją od innej strony. Czyli nie można tego sprowadzić tylko i wyłącznie do eskapizmu for its sake, do jakiejś takiej zabawy czy do jakiegoś takiego bezrefleksyjnego odruchu, tylko jest to pewnego rodzaju strategia. I tak samo w tej stylistyce, czego przykładem może być twórczość Adama Kozickiego, ale też innych osób, które wcześniej wymieniłem. Bardzo często chodzi o to, żeby być w stanie spojrzeć na rzeczywistość z takiej perspektywy, która jest dla nas znośna. I to jest koniec części pierwszej tego materiału. Tak jak mówiłem, w kolejnej części mówić będę o podobieństwach między metodami współczesnej instalacji artystycznej i environmental storytellingu. Będę też omawiać projekty Jana Czenga i Kamila Janczewskiego, mówić trochę więcej o teorii sztuki i projektach artystycznych tworzonych na silnikach do gier. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.